Cześć. Ci, co oglądali moje wcześniejsze filmy, to już znają mojego trackera. No właśnie poszedł spać, czyli przekręcił się na wschód. No niestety już zbliża się wieczór. Jest dopiero czas na majsterkowanie, kiedy się skończyło pracę. No i co? Zimą wiadomo, słońca nie ma. Eee, już miałem przez chwilę słabość, postawię wiatrak. Ale tu w miejscowości wśród budynków nie bardzo jest wiatr. I co? Eee, zainspirowany tutaj kolegami z YouTube'a postanowiłem, że stworzę kogenerator. Eee, tylko z racji, że nie ogrzewam domu gazem, no to nie, kup- nie kupowałem silnika benzynowego, bo go nie będę przerabiał na, na gaz, tylko będę robił kogenerator z silnikiem diesla. Tak, nowość. I tu jest tak, zakupiony taki silnik. Yy, zaraz będę tłumaczył, dlaczego, dlaczego diesel. To jest jakiś bodajże Golf trójka, yy, kod silnika A A Z. To jest taka pompa jeszcze zwykła, ciągana na linkę. O to chodziło. Idzie tylko plus do gaszenia na pompę, na zaworek. Yy, Bendyks, rozrusznik w bendyks, jak to się mówi, i chodzi. Yy, no, silnik jest po serwisie, jakieś tam uszczelki, nie uszczelki, trochę umyty, jakiś rozrząd, wiadomo. Yy, I odpalony na plaka. Kto wie, o co chodzi, to wie, o co chodzi. Czyli na razie chodzi. No i co? Teraz yy, trzeba zrobić jakąś ramę do niego. Yy, a, jeszcze nie mam prądnicy, ale yy, od człowieka, który mi tą prądnicę robi, bo to będzie yy, z silnika yy, trójfazowego, klatkowego, yy, czyli wirnik z magnesami stałymi, yy, około czterech do pięciu kilowatów. Ale mam już wymiary yy, tej prądnicy i wiem, jaką mam ramę zrobić. Yy, więc Tak, tu już mam pocięte, przygotowane. Yy, kogenerator dostanie kółeczka, będzie się na nich poruszał, bo jeszcze docelowo nie wiem, gdzie on będzie stał. Wiadomo, najbliżej domu najlepiej, żeby puścić z niego ciepło, chociaż do końca nie wiem, jak będzie z, z ciepłem z diesla. Wiadomo, benzyna się bardziej nagrzewa. No diesel przez to, że jest bardziej sprawny, no to się trochę mniej nagrzewa. Wiemy, ci co mają diesla, zimą ciężko go nagrzać. No ale no zobaczymy. Postaram się jak najwięcej pokazać, ale podziwiam tych, co coś konstruując, normalnie po każdej śrubce wszystko pokazują, ale ja naprawdę nie mam czasu, no bo jakiś tam warsztat prowadzę i no nie ma czasu po prostu, nie? Ale postaram się jak najwięcej pokazywać. Kto będzie ciekawy, to będzie oglądał. Można zasub- zasubskrybować, to będziecie na bieżąco. Kiedy wstawię drugi filmik, kolejny, nie wiem, jak coś, jakieś postępy będą, będzie czas, to będę wstawiał, będę robił. Także co, dzisiaj pospawam ramę. Może się uda ramę na kółka postawić. Później wiadomo, będę dopasowywał ramę do poduszek silnika. No ale to już później będę pokazywał. Na razie biorę się za spawanie. Dobra, już pospawane i oszlifowane, <laughs> żebyście nie, nie zobaczyli moich nieudolnych spawów. Jak też widzicie pewnie, w porę się kapnąłem, żeby trzymać telefon, bo nagrywam telefonem, w poziomie. No ale nic, już tamtego nie będę jeszcze raz nagrywał. Dalej będzie dobrze. I teraz tak. Najprościej by było przykręcić już teraz kółka. Ale y, muszę je unieść, zrobić dystans, bo pod spodem, no ogólnie cały kogenerator będzie docelowo y, obkręcony, obłożony płytą warstwową, no żeby wyciszyć i żeby miał cieplutko w środku. No i tak, wymyśliłem takie dystanse z takiego profilu. O, i dopiero na tym będą kółka. Także ja zaraz sobie to powiercę, poprzykręcam, przyłapię i pokażę, jak to wyszło.
Powiercone. Tutaj śrubki sobie od spodu poprzyłapywałem, żeby się nie kręciło, żeby było łatwiej kółka przykręcać i odkręcać ewentualnie. Dobra, teraz będę spawał. Wyszło coś takiego. <laughs> Taki wózeczek. No zobaczymy, czy to utrzyma. No niby kółka kupowane, niby na, na aukcji było, że dwieście trzydzieści kilo na jedno kółko, czyli razem tona. No niech one po sto kilo, niech one wytrzymają. To nie wiem, silnik powiedzmy sto kilo, prądnica z pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Wiadomo, konstrukcja, inne pierdoły, akumulator. No to dwieście dwieście pięćdziesiąt. No powinno wytrzymać. Dobra. No nic, i teraz następnym etapem będzie, yy, będzie wieszanie silnika. Czyli jakieś trzeba uchwyty pod poduszki przyspawać. Już żeby sobie silnik nie wisiał, tylko sobie siedział w tej ramie. Kolejny etap, czyli umiejscowienie go w ramie. No to tak wymyśliłem, nie? Tu musi być przerwa, bo to kolektor naj, da, najdalej wysunięty. Po tej stronie robimy przerwę na alternator. No i wiadomo, jakiś tam odstęp musi być do misy. No bo tu będzie już płyta. No i teraz tu mamy poduszkę, czyli tutaj musimy zrobić uchwycik. Następnie mamy drugą poduszkę tutaj, czyli tutaj mamy zrobić uchwyt. E, trzeci uchwyt będzie prawdopodobnie mm, tak po trójkącie. Zobaczę jak, no jak dopiero jak będzie prądnica, zrobię mocowanie prądnicy, to zobaczę, gdzie taka y, środek ciężkości, żeby był y, prawidłowy. I wtedy damy taką samą mm, prąd, y, taką samą poduszkę, gdzie ja miałem, gdzie ja miałem tą trzecią poduszkę. To są takie gumowo-olejowe, typowe od Volkswagena. One powinny ładnie wytłumiać. Wiadomo, diesel no troszkę się będzie telepał. Nie to co benzynka. A, to tak, miałem wspomnieć, dlaczego diesel, a nie benzyna. Znaczy, no to, co, co już na pewno powiedziałem, bo nie spalam gazu. Yy, Dlaczego taki prosty silnik? Chodzi o tą pompę starą. Mam nadzieję, że go zrobię, jeśli nie, jeśli nie na olej przepracowany. No tam podobno nie bardzo puszczać przez tryski, przez, przez pompę ten olej przepracowany, bo on zawiera opiłki i tak dalej. Ale y, mam pomysł na, na to, jak mu, poda- jak mu zapodać olej przepracowany, żeby jemu te opiłki nie, e, nie przeszkadzały. No to już będą testy później, jak będzie odpalony. E, może nie wszyscy wiedzą, co to jest rozbieganie się diesla. A kto wie, no to wie. I czyli no mam taki cichy plan, że to pójdzie, e, pójdzie właśnie w ten sposób. Czyli takie kontrolowane rozbieganie się diesla. Dlatego tutaj kolektor został wymieniony, bo tu był taki z turbiną, a jest od S D I. No i spróbujemy mu wtryskiwać olejek. I będzie taki multiolejowy. Na razie będzie odpalony na, normalnie na ropie, bo taki jest plan, że będzie odpalał na ropie. Pochodzi, aż się nagrzeje, podgrzeje sobie. Tu jest normalnie wyjście na nagrzewnicę, czyli tutaj mały obieg, czy to się w miarę szybko nagrzewa. I tu jeszcze, tutaj puszczę jakąś, e, jakąś chłodniczkę, nie chłodniczkę, wymiennik ciepła, żeby nagrzewał właśnie olej. I jak już się nagrzeje, tam powiedzmy pochodzi pięć do dziesięciu minut, wtedy będzie się przełączał na wtryskiwanie w dolot yy, tego oleju. No właśnie, już Wam wszystko zdradziłem w pierwszym filmie, już do końca nie musicie oglądać. <laughs> Żartuję. Oglądajcie do końca. Yy, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Znalazłem tą trzecią poduszkę, czyli ona będzie gdzieś, no mówię, gdzieś tutaj, w tych rejonach. Co jeszcze? Jedna wada tego silnika. Ten rozrusznik, no niestety musi być tutaj. Najlepiej by było, tak jak mają niektóre silniki, tutaj, po tej stronie. No ale niestety taka konstrukcja koła zamachowego, tu nie ma żadnych uchwytów. Tu w zasadzie też nie było, bo normalnie to on siedzi na skrzyni w samochodzie, ale zrobiłem na takich rurkach, na takich dystansach i kręci ładnie.
Co będzie skutkiem tego, że tutaj przeszkadza nam ten rozrusznik? No, prądnica ma sporą średnicę yy, i po prostu będę musiał ją dopiero umieścić, yy, jak się skończy rozrusznik. Nie? Czyli no, troszkę się wydłuża nam konstrukcja, ale to i tak tu jakieś tam sprzęgło kłowe yy, będzie, także to będzie, prawie wyjdzie, prawie tak jak miałoby być. Jak widać, już silnik siedzi w ramie. Tak, tu jest uchwyt. Tu jest uchwyt. He, yy, dla stabilizacji tu jest taki chwilowy uchwyt. Tak jak mówiłem, dopiero jak będzie prądnica, to będzie wiadomo, jak to zamocować. Yy, no i powiem szczerze, że nie wytrzymałem i odpaliłem bez was. Yy, ale wam zaraz pokażę. Yy, jakiś tam filterek, jakaś gruszka, pompka. Kropka jest. Yy, tu jest. Właśnie to jest fajne w tym silniku, nie trzeba żadnego komputera. Tylko bierzesz i kręcisz i pali. Yy, to jest na tą yy, cewkę gaszącą. Yy, no co, trochę tam pod świecę podgrzałem i zaraz go uruchomię jeszcze raz. Wezmę was na, na uchwycik. O. Podgrzejemy świecę. Później oczywiście no, instalacja będzie zrobiona, nie? Ale to jest wiadomo, to jest wszystko na razie. No. Powiedzmy, że wystarczy. Próbujemy. No i dobra. Na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Jak coś yy, uklecę więcej, to będę kontynuował. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak to wszyscy mówią. Yy, może macie jakieś spostrzeżenia, może jakieś porady. Ja jestem otwarty, nie ma sprawy. Jakbyście coś, coś źle robię, może, a może jakiś pomysł macie, to proszę, zapraszam do komentowania. Także pozdrawiam, na razie, cześć.